Wsadzimy do buzi.
Wsadzimy do buzi.
Strzela.
6,50. One chyba kosztowały.
53 zł.
No.
To kosztowało. Idę usiąść. O kurwa. I co, widać mnie?
Tak.
Tak?
Tak, spoko.
<laughs> Dobra.
Wiesz, że już się odezwałeś do nas.
Co?
Widzę, już się odezwałeś.
No tak, ale ja mogę wyciąć. Jeszcze nie zacząłem nagrywać. Ach, dobra. Dobra. <laughs> Ja nie lubię tak przy was, ja się wstydzę. Dobra. Co, patrzycie na mnie?
<laughs> Taką samą mam reakcję, jak moje koleżanki w przedszkolu mnie podglądały, kiedy ja śpiewam.
Tak? A.
Tak, ja się boję przy ludziach też śpiewać.
Dobra. To zaczynam.
Wiem, jakie to jest uczucie.
Dobra. Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Artur, a dzisiaj będziemy próbowali z kolejnych słodyczy, których ja nie jadłem. Kupiłem tak, nie wiem, co to jest. To są jakieś, nie wiem, ciasteczka z nadzieniem truskawkowym i poziomkowym chyba. Coś takiego wziąłem. Wziąłem vegan cola, natural taste, coś tam, coś tam, nie wiem. Tutaj mamy Jelibon Sour Peach Kids. To są chyba takie żelki. Takie żelki dziwne. To są chyba takie orężatki.
Tak.
Takie orężatki. I wziąłem przy kasie, było takie duplo coconut. Chyba to są orzechy oblane w kinderze, ale nie wiem. Takim czymś. Dobra, będziemy smakować. No to może zaczniemy od tej strony.
Takim
Dobra, otwieramy. O, tak wygląda. Tak. Tu zostawię na razie. O, w takiej folii jest zamknięte. Dobra, odkładam.
Ale
A może złamię na pół. O, tak wygląda. Teraz smakujemy. <laughs> Tak mi się świecę.
Nie, no dobre, dobre jest. Dobre jest. Taka truskaweczka dobra.
Ocena?
Tutaj jest taka posypka chrupiąca. Nie wiem, czy to jest cukier, czy z cukru, nie wiem. Coś takiego, jakaś ten. Ciasto dobre. Dobre, nie jest złe, bo ja ostatnio jak kupowałem coś w Dealzie, jakieś ciastka czy coś, to one mi nie smakowały, były niedobre.
Ocena.
Dam ocenę. Załóżmy, że oceny będą do 10. Czyli to oceniam 8 na 10. 8 na 10. No. Dobra, odkładam. Ech, dobra. Dobra, i to kosztowało, już wam mówię. A paragon mi spadł. To kosztowało, jak to się nazywa? Coś na by. Duplo, żelki, ciastka.
Duplo. Fajny duplo.
6,50. One chyba kosztowały ciastka, no. 6,50.
6,50. One chyba kosztowały ciastka, no. 6,50.
Dobra. Idziemy dalej. Tutaj mamy taki napój. Zawsze sobie patrzę, jak idę do kasy, to zawsze sobie patrzę, jakie są tam napoje, czy coś nowego, czy nie. I ja wziąłem tutaj jakieś zielone, bo nigdy tego nie piłem. Vegan Cola Natural. Nie wiem, może być jakaś takie specyficzne, ale nie wiem, zobaczymy. Uwaga! Uwaga, patrzcie, ten hałas, uwaga. <laughs> Dobra. Dobra. Wąchamy. Taka cola. Dobra. Daj Tymon szklanki.
Dałeś.
Naleję tym.
Jestem też ciekawy tego spróbować.
Tylko mi się nie pokazywać.
Mhm. Jak kola.
Jak cola. Myślałem, że to jest takie coś innego będzie.
A ja czuję kolę i Lipton. Mhm.
To tak smakuje taka podróbka coli.
Z Biedronki.
No.
Nie ma żadnego wow.
No.
Nie wiem. Jak oceniacie, ty, Monnela?
Ja i lubię kole, więc tak 10, 8.
Ile? 8 na 10?
Nie, 8, 9.
A ja czuję kolę i Liptona.
10, 10 na 9.
Nie, 10 jest. Musisz powiedzieć mniejszą niż 10, bo jest do 10.
Czyli
Nie możesz powiedzieć 10 na 9. Musisz powiedzieć albo 9 na 10, 6 na 10. Zawsze jest ta pierwsza liczba to jest to, co oceniasz, a druga to jest ta maksymalna.
10, nie. 9 na 8.
Też nie może być. 9 na 10. A ty?
Czuję Liptona, więc też
9? A ja jeszcze raz muszę posłuchać.
Ale dobre, dobre, przyznam.
nie wiem.
Ja dam chyba siódemkę. 7 na 10. Bo to nie jest złe, to nie jest niedobre, ale to nie jest też jakieś zajebiste, nie?
Nie, bo
Także dam siódemkę.
ja też czuję tego Liptona jakiegoś.
Dam siódemkę. Mhm. Następnie wziąłem takie żelki.
Takie ludki żelki.
O takie.
Takie ludki żelki.
O takie. Dobra, otwieramy, zobaczymy.
Wow.
Dalej bujak.
A ile to ta kola kosztowała?
Nie macie nożyczek?
Nie macie nożyczek?
Nie macie nożyczek?
Ej.
Ej, ja ci dam nożyczki.
Już zaraz powiem.
A ile kola kosztowała?
Ła!
Dobra, jak coś to przerwę, dobra. Ona, aha, dobra, to zaraz powiem. I ta kola kosztowała, już wam mówię, ona kosztowała
Mały jak.
3 złote.
3 złote, a...
3 złote.
Wow, mało.
O, dobra, otwieramy, uwaga.
Ja.
Wow.
Wow.
No, nic ciekawego chyba, ale dobra, zobaczymy. Są jakieś różne kolory tutaj.
Ja chcę czerwony.
Ja chcę zielony.
Czerwony.
Daj mi spróbować.
Jak?
Wrażenie
Mają kształt misiów Haribo. Znaczy w sumie, tak jak tutaj jest pokazane, to tak jak otworzyłem paczkę, tak mi się skojarzyło. One są takie trochę...
Ej.
One są takie jakby takie ciężkie.
Wypiąte.
Znaczy jakby to nazwa, takie gęste, takie żujące.
Twarde.
Nie, one twarde nie są też.
Twarde.
Twarde to są takie rzeki, co kiedyś mi z Niemczech. One były takie mega.
My też mieliśmy takie z Niemczech.
One są też chyba tutaj. Takie czarne. Takie czarne chyba właśnie.
A my mieliśmy takie kolorowe właśnie. I one były takie twarde.
Takie ten. Tak?
Takie do schrupania jakby.
Aha, dobra.
Aha, dobra.
Dobra, ja biorę o.
Daj, daj, daj. Czerwoną.
I pokażę w ogóle, jak czerwony wygląda.
Myślałam, że to jest...
Takie ludki małe.
Kiki.
Ale to jest dobre ogólnie, więc mi to smakuje. Tylko mówię, że jest taka masa inna, nie? Taka trochę. Ja jakbym...
Ocenka? Ja oceniam 10 na 10.
Ja największą liczbę.
Ja oceniam to na
Dobra. Lubię kwaśne, lubię słodkości i lubię taki...
9 na 10 oceniam. 9 na 10.
A ja dałem 10 na 10, bo ja lubię 10 na
Ja około 9.
9 na 10.
10, bo ja lubię kwaśne, lubię truskawkowy smak i lubię, jak są takie miękkie.
Dobra. Dobra, mamy teraz to coś.
Mhm.
Zawsze na to się patrzyłem, ale nigdy go nie brałem. Mówię, po co mi takie gówno.
Daj, daj, daj mi to.
No, ale poczekaj.
Dobra, tak.
O! Chciałem najbardziej spróbować. Ej, masz nożyczki do
Ja też.
Ja właśnie chciałem to właśnie posmakować.
tego.
Niby to jest, tak mi się, po wyglądzie uważam, że to jest coś strzelającego. Ale nie
No ja też.
No.
wiem, czy to jest do wsypania do szklanki wodą zalewanie, czy no. Nie wiem, tutaj piszę coś takiego. Cukier, składniki, cukier, syrop glukozowy, laktoza, mleko. Nic nie piszę takiego, no nie wiem.
Ja się boję. Jak coś, to ja się pokażę jak małpa, bo ja nie lubię pokazywać swoich twarzy. Jak dobijecie, jak będzie wujek miał na kanale 10 tysięcy, to pokażę swoją.
O, takie coś.
Patrz, no.
Nela, no, kamera. Patrz, o tak. Jezu, cały czas Nela coś gadasz, nie mogę nic powiedzieć. I takie coś, o, tak to wygląda. Nie wiem, wsadzimy do buzi.
Wsadzimy do buzi.
Dobra. Tworzymy.
Wujek i raz.
O, pachnie kolą.
Czyli to musi być kola.
Ach, pachnie, wezmę tak. Aż mnie w nosie. Uwaga. O tak to wygląda. Takie jak bursztyny na plaży.
A jak takie małe kamyczki.
To wygląda jak moje zęby.
Jak takie małe kamyczki.
<laughs> Strzela.
<laughs> Jak takie małe kamyczki.
Ale smakuje jak kola.
Słyszycie?
No.
Nie głośno.
Chcecie?
Oddawaj moje.
No.
Posmakowaliśmy kolę. Tutaj, poczekajcie. Tu mamy truskawkę, tu mamy truskawkę, tu mamy orange, orange, strawberry, orange cola i mamy jeszcze tutti frutti.
Ale my tego nie jadliśmy. Orange.
<laughs> Nie wiem, co to jest.
O, ja znam taką
Tutti frutti.
Idziemy.
bajkę Tutti Frutti od tych takich
Dobra, posmakujemy teraz
Od
małych.
coli.
małych.
Jakiej coli? Truskawki.
Znaczy strawberry.
Strawberry. Słabe.
Ej, mi to nadal stryka.
Mi nadal, ale tak leciutko styka.
No, normalnie truskawką pachnie.
No. Ja też chcę potem zobaczyć, jak pachnie. Wygląda tak samo.
Ej, to jest X. Ale powiedz,
Ale to fajne, nie wiedziałem, że to będzie takie fajne. Chyba sobie jeszcze kupię.
to
Powąchaj. Najpierw. Nie.
zamiast lody ekipy?
Pachnie jak taka truskawka z mąką.
Ej, no, taka truskawka z mąką, nie?
Truskawka z mąką.
Dobra, mogę wam wsypywałem już? Czy nie? Jak?
Teraz wszystkie ocenię, nie? Ale to ma bardziej kolowe, a to jest bardziej truskawkowe. Jak dojdę do tego i zero?
Tak? Dobra. Ej, ale ja wam chyba tego nie dałem, nie?
No.
Mhm. Dawaj mi to.
Czekajcie. Macie.
Na pół.
Na pół wam dam.
Ale dobre takie.
Czekajcie. Daj patyczka. O, patrzcie, będziemy kroić.
<laughs> To normalne kroje.
I ja sobie tu nabiję na tak.
No. Ale uważaj, żebyś nie nakruszyła.
Ale.
Dobra. Schować to.
Uwaga, biorę gryza.
Dobra. Czyli zjedzcie i ocenicie, jak to smakuje.
8 na 10.
O, teraz dobrze. A ty?
8 na 10.
8 na 10. A ty?
4.
Czemu? 4?
Bo jakieś takie, jakby było zamoczone w wodzie i takie miękkie.
Aha, takie, takie sztuczne, tak? Czy nie sztuczne?
To?
Nie, mi na to smakuje. Są gorsze rzeczy. Dla mnie, nie?
No ale to na pewno są gorsze
Uważam.
A ile ty to dałeś?
rzeczy.
Aha, bo ja nie ten. Ja mówiłem chyba, ile za to dałem. Ja za to dałem 6,50.
Tak?
A to jeszcze nie skończyliśmy, więc nie mówię, ile jeszcze za to dałem. Dobra.
Ale nie mam do końca gotowe.
Nela, patrz, jakie okruchy zostawiasz. Sprzątaj to od razu. Mamy teraz orange. Robimy.
O.
Mhm.
A truskawka smakowała jak truskawka z gumą balonową.
O, to taka jak smakuje te orężatki takie, nie?
A.
Ej.
Hmm? Też?
Ej, no ty. Ja jadłem oryżantki, ale nie wiedziałem, że to tak pachnie.
Nic nie czuję.
Tutti frutti zaraz będziemy.
Tutti buti.
Tutti. Ej, tu jest napisane.
To jest taki smak.
Ja tak lekko to czuję, ale czuję.
Dobra, teraz mamy Tutti Frutti.
Tutti frutti.
Nela.
O.
Tutti frutti.
Czemu tak ciągle robisz wujkowi? Dobra.
Tutti frutti.
Obcinam. Ciekawe nawet.
Ja...
Pachnie jak jakiś...
Ej, to... Poczekaj, daj mi jeszcze do powąchania.
Mhm. Nela, weź rozłóż rączkę. No.
Jak dużo.
To takie zielarnia pachnie tym. O kurde, jak mi dużo dałeś.
Rozumiem.
Dam pierwszy mały.
Ała.
Dobry smak.
A.
Mi odpowiada taki smak, jest taki inny. Ja nie wiem, co to jest Tutti Frutti. Ale jest bardzo dobry smak. Dobra. Ja oceniam. I teraz tak.
Tutti frutti to znaczy owoce.
Mhm. Owoce. No dobra. Jak tak mówisz, to tak na pewno jest. I teraz tak, oceniam. Co mi najbardziej smakowało? Najbardziej mi smakowało... Muszę się skupić. Chyba najbardziej smakowało mi te Tutti Frutti. Chyba najlepiej mi to smakowało. Później chyba pomarańcz, kola i truskawka. Tak, to będzie moje.
I to.
Czyli 1, 1, 2, 3 i 4.
Teraz ja.
A ja teraz...
No.
Dobra.
Tak.
To ja wybiorę pałeczką.
Ja chcę tak. 1, 2, 3, 4.
Mhm. 1, 1, 2, 3, 4. Nela?
1, 2, 3, 4.
Mhm. 1, 2, 3, 4. No.
Czyli każdy wziął na pierwsze miejsce Tutti Frutti.
Każdy wziął to na pierwsze miejsce, bo to jest najlepsze dla mnie w smaku akurat.
No ja też.
Dla mnie też.
Ogólnie jak oceniam ten cały zakup tego,
To 10 na 10.
jaką daję punktację? Daję punktację 10 na 10, bo wszystko jest dobre, strzelające, jest taka fajna,
Wow.
Nie trzeba kupować lodów ekipy.
takie, jest taka właśnie, no taka frajda, nie? Że coś ci strzela w buzi.
Ale trzeba...
Ta kola, truskawka, pomarańcza i tutti frutti.
No. Tak, tak. I to jest właśnie
Ej, a jak to ciekawe, jak frutti frutti.
dobre. I to kosztowało...
O! Jak mało, jak dużo, no to musi być, a jak tanio, to nie wiem dlaczego.
O, to się nazywa... Jak? Nie, poczekaj. Żelki nie, duplo... A żelki mówiłem ile kosztują? 5 zł. Dobra, ja wam jeszcze raz powiem ile to kosztuje. Ale to chyba kosztuje 5 zł.
Wujek.
To kosztowało 5 zł. Teraz przy kasie zacząłem takie właśnie chyba, to mi się wydaje, że to są całe orzechy w tym. Nie wiem, zaraz zobaczymy.
A jak się z nami to podzielisz?
Nie, ja nie chcę.
Nie wiem, może kostkami?
Ej, to jest nowy Kinder Bueno. Jedz.
Chcecie to?
Ja chcę.
Nie, ja nie.
Ty nie chcesz? Nie? Nie chcesz smakować?
Ja chcę posmakować, bo ja tego nie jadłem.
Na pewno? Tak?
No nie wiem. Ej, możesz tak po kostce, to ja chcę.
No tak, po kostkę.
Tak. O, to tak.
Dobra, to ja to nagram.
Tak.
Dobra, tu są takie, chyba mi się wydają orzechy, zaraz zobaczymy.
Bąble.
Dobra, łamię najpierw.
Dobra, jeden.
Dziękuję. Ja już jem.
Dzięki. Ja się delektuję.
Dobra, ja smakuję. Jak to smakuje?
Tam nie ma orzechu, tam jest nadzienie orzechami.
Uwaga.
Ja pokażę z bliska, jak to wygląda. To takie coś wygląda.
Miałem rację. To jest orzech w środku.
Mhm.
Mhm. Mhm.
Dobrze poczułam, jak to jest dobre.
No dobre, takie jakby bueno, ale w środku bueno, takie w środku orzech by miało.
Znowu.
Ja się tak
No, to jest takie coś.
Mhm.
poczułam.
W sumie wiecie, jak smakują kinderki, bo wszystkie kinderki tak samo smakują. To jest ta sama konsystencja.
To smakuje jak Kinder Bueno, ale z orzechem. Bo to jest orzech.
Tak, tak.
I to kosztowało duplo czekolada orzechowa 3 złote.
3 złote. Ty, to ja...
3 złote.
Mogę ocenić? Kto pierwszy ocenia?
Ej, a w ogóle musimy to ocenić.
Możecie wy. No.
Ja oceniam
Nie, to duplo, teraz już ocenialiśmy.
te oceniliśmy, to oceniam na no, 10 na, poczekaj, 10, 7, takie, no bo Kinder Bueno dużo jadłem, a orzecha nie, to i tak lepiej, nie?
7 na 10, tak? A ty, Nela?
Ja uwielbiam Kinder Bueno, no i mi to tak smakowało i było trochę inne, więc dlatego 10 na 10.
10 na 10.
Na 10 na 10. Ja też daję 10 na 10, bo ja bardzo lubię właśnie z Kinderów rzeczy. Tak, to jest z Kinderów, nie? To jest z te Bueno i w ogóle te masy są naprawdę, naprawdę dobre są.
Tak. Ale to najlepiej mi smakowało.
Naprawdę są dobre.
Ja chcę to powiedzieć.
Co, po co masz?
A ja w ogóle nie wąchałem.
Tu też mi kradniesz!
<laughs>
No to normalnie dobra, czyli tak, ja powiem wam jeszcze raz ceny. To kosztowało 6,50, 3 zł.
No.
To kosztowało 5 zł, to kosztowało 5 zł, to kosztowało 3 zł, czyli razem wydałem 22,50, 22,50 złotych.
Kropelka mi leci.
O, tutaj.
No, także to był...
Brawa!
Mówię, ja kupiłem takie słodycze, których ja nie jadłem. Może ktoś to jadł, może to nie jest dla kogoś coś nowego, więc może ktoś przywinie ten odcinek, ale ja tego nie jadłem.
Ej, my też...
Kupiłem specjalnie, posmakowałem. No ten zakup nad jest, powiem, że nad taki udany. Nie ma nic niedobrego.
Ale nie, jedno jest to, że tu jest oskamowali nas tym napojem.
Mówię. Tutaj uważam, że właśnie ten napój trochę takie jest oszustwo, bo to smakuje normalnie jak cola.
Cola.
A myślałem, że to jest jakiś wegan, coś.
Chyba że limonkę dodali, ale to bez znaczenia, więcej jest jak cola.
To jest takie tego. Ale z tych wszystkich zakupów, z tych wszystkich, co jest to najlepsze,
Ja czuję tu najbardziej kolejny.
Też Tutti frutti najbardziej mi smakowało.
no to
<laughs>
ciężko. Nie wiem, co powiedzieć, co jest najlepsze. Ale jakbyśmy tak mieli oceniać,
To jest dla mnie najlepsze.
to tak, na pierwszym miejscu bym chyba... Poka? Aha. Bym na pierwszym miejscu dam chyba to, chyba te strzelające, bo jestem w szoku, bo ja myślałem, że to będzie naprawdę takie beznadziejne coś i wydam tylko pieniądze, ale naprawdę to jest w smaku dobre i strzelają. Na drugim miejscu dam chyba dam na drugim miejscu chyba ten dupla dam. Duplo, ja chciałem na początku dać duplo na pierwszym miejscu, bo ja bardzo lubię właśnie te błono i tak dalej, i tak dalej, ale stwierdziłem, że to jest coś innego, więc to dam na pierwszym miejscu. Duplo jest na drugim miejscu, na trzecim miejscu są chyba żelki. Żelki. Albo nie, na trzecim miejscu są ciastka, żelki i ta kola chyba. Znaczy to mówię, to nie jest tak, że ja coś oceniam ostatnio to jest coś najgorszego, tylko no muszę jakoś to ocenić po kolei, bo po prostu jestem też zaskoczony tymi ciastkami, bo myślałem, że one będą takie niedobre, jakieś takie kruche czy coś takiego, a są naprawdę okej. Czyli jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. To jest moja punktacja.
Teraz ja.
Skończyłem.
Ja chcę teraz ocenić.
Ja chcę jeszcze.
Mhm.
Dobra, ja początku.
Ja oceniam pierwsze miejsce,
Tymon? Mhm.
drugie, trzecie, czwarte, piąte, bo to mnie oskamowali.
Mhm.
A ja wybieram pierwsze te,
Mhm.
drugie, Czwarte,
Co?
Trzecie.
piąte,
Trzecie! Trzecie, czwarte,
Trzecie.
trzecie, czwarte, piąte.
piąte.
Piąte. Czyli tak, raz, dwa, tak, trzy, cztery, pięć.
2, 3, 4, 5. Tak.
Tak oceniasz. No i dobra, wszyscy ocenili, my posmakowaliśmy, ja też oceniliśmy z moimi chrześniakami mówię, Boże, siostrzeńcami, ja też oceniłem. No i co, jeżeli chcecie więcej takich filmów, to z takimi różnymi produktami, rzeczami do posmakowania, do testowania, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być z każdym kolejnym nowym filmem, a się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
To dobijcie.
Siema, cześć!
First train on the plane, we were flying to the mountain, all across the ocean, and there we go again. Walking in the streets, lost in new places, a million new faces, diving deeper in the world, riding on the road.